Córka ministra Czarnka wzięła ślub. Suknia wzbudziła kontrowersje. Do sieci trafiły zdjęcia. Julia Czarnek wzięła ślub. Zdjęcia z ceremonii trafiły do sieci. Jaki prezent dla nowożeńców miał Przemysław Czarnek? Fakt zwrócił uwagę na suknię panny młodej, która wzbudziła sporo kontrowersji. Julia Czarnek wzięła ślub. Przemysław Czarnek doczekał się dwojga dzieci, Julii i Mateusza. Jedyna córka ministra oświaty w miniony weekend wzięła ślub. Ceremonia odbyła się w parafii Święty Stanisława Biskupa i Męczennika w Lublinie, a mszę poprowadził były prefekt Kongregacji Nauki Wiary, kardynał Gerhard Müller z Niemiec, który zasłynął z twardych poglądów i ostrej krytyki LGBT. Jak donosi Fakt, duchowny jest przyjacielem rodziny Czarnków. Zdjęcia ze ślubu córki Przemysława Czarnka. Minister Czarnek podczas ślubu córki trzymał obraz z wizerunkiem Matki Bożej, najprawdopodobniej był on prezentem dla młodej pary. Po części oficjalnej nowożeńcy udali się na przyjęcie, które zorganizowano w jednym z lubelskich dworków. Uroczystość weselna nie została sfotografowana przez paparazzi, w przeciwieństwo do ślubu. Fakt zamieścił zdjęcia z tego podniosłego momentu. Suknia ślubna Julii Czarnek budzi kontrowersje. Julia Czarnek w sukni ślubnej prezentowała się bardzo dobrze. Uwagę jednak zwraca fason, na jaki się zdecydowała. Kreacja z głębokim dekoltem odsłoniła sporo ciała. Nie zdecydowała się na narzutkę, która w czasie składania przysięgi małżeńskiej osłoniłaby jej ramiona. To dość odważna decyzja, bo jak twierdzi ekspertka Faktu, taki strój nie wpisuje się w kościelny dress code. Suknia panny młodej jest bardzo dobrym wyborem. Dziewczęca, łącząca tradycję z nowoczesnością i odpowiednio dobrana do figury. Jeżeli jednak spojrzymy na rodzinne wartości reprezentowane przez rodzinę Czarnków, które pan minister chce wpoić młodym ludziom, bez trudu możemy dostrzec, że ta suknia nie jest uszyta w dress codzie kościelnym, przede wszystkim dlatego, że ma bardzo odsłonięty dekolt i ramiona.
Jest to suknia gorsetowa, a takich sukni często używa się dopiero na samym weselu, powiedziała Ewa Rubasińska, która od lat współpracuje z gwiazdami, między innymi z Edytą Górniak. A wam jak się podoba suknia ślubna córki ministra Czarnka?